I dzisiaj otworzymy 7 megaboxów, które są aktualnie w sklepie i 42 stardropy, co jest mega dużo. Ale tak obstawiam, że więcej będzie z stardropów, ale od razu pierwszego megaboxa zaczynamy bardzo ładnym skinkiem do Jessie. Znowu! Teraz do Broka i też jesteśmy w tym motywie wakacyjnym, więc nie ma. Dwójka. Czyli to będzie z emotką. Do Shelly. Dobra, nie miałem jeszcze. Więc fajnie, ale ten do Jessie na razie najlepszy. I tylko wy teraz już wy dwóch nie było skinka. Dobra. 3 nie było i 3 były. To jest, powinno być ostatni. A. Super. Ale chociaż 400 blinku. Więc fajnie. Oj, Mortis. A no tak, bo trafiliśmy też 1000 blinku. Więc będę zbierał teraz na epickiego skina za blink. W połączeniu z gemami. No będzie dużo, więc większość to będzie rzadkich większość rzadkich i bardzo rzadkich, więc... Pytanie. Dobra. I tego otworzymy wolniej. Dlaczego? Dobra. Dobra. Fajnie, że można omijać nareszcie te punkty mocy. Rzadki. Rzadki jest znowu. O, epicki. Epicki. Ale legendarnego tak w sumie na pewno nie będzie, bo no 42 to na stówę nie będzie. Ale pewnie jeden mityczny będzie. Ale legendarny to już nie. O, co to? Uuu, fajne. Legendarny był. Okej. Dobra, trochę zaszalałem. To nie był dobry pomysł.
Bo mam pomysł inny. Nowi. Skin. Teraz pytanie, co ja dostałem. Przejrzę na szybko każdą postać. Dobra, czyli do Max. Bo go chyba nie miałem. Ale nie jestem pewien, więc... Albo w sumie przetestuję sobie tego. Nie, bo nie jestem pewien, czy to nie jest nowy, więc wolę sobie do Jessie przetestować.
Where will I put my friend?
Nie, nie, solo to nie. I napiszcie w komentarzach, czy może ja mam, czy miałem tego skina do Sandy, bo chyba nie miałem. Ult.
Build and brawl! No!
1, 2, 3, 4, 5.
We can do this!
Nie, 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 nie.
Say hello to my little friend.
Dobra. W sumie dobrze, że go postawiłam, bo zabrał ulta zużył naprawdę. Brawo, brawo, brawo. Chodź. Jak? A, no, trochę za późno. Nie, szczerze ładny skinek do Sandy, zawsze go lubiłam. Dobra, więc ogólnie jeśli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście suba, lajka w górę. I dobra, jeszcze otworzymy star dropy z drugiego konta. Dobra, więc na początek mityczne, mityczne, no nieźle. O, i skin od razu, więc spoko, spoko. Legendarny. Uuu. A to ciekawe. Dobra. Jak na początku był legendarny, to teraz do końca powinny być chyba. Nie no, może z jeden lub dwa mityki jeszcze. Ale otworzymy te star dropy, no trochę wolniej. Ogólnie ten event z tymi megaboxami, star dropami. Ogólnie jest mega. Mi się podoba. Kredyty do max. Ciekawie. Ale to, że 42 star dropy i 7 megaboxów to ciekawe, fajnie, fajnie. Mi się podoba. Jeszcze 2 megaboxy były wcześniej, 3. No to 10 megaboxów i 42 star dropy. W ogóle napiszcie w komentarzach, co trafiliście z tych wszystkich megaboxów i star dropów. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie suba i lajka w górę. Też.
Super rare. Super rare. Rare.
Uuu, mityczny.
You can't resist my charm.
Ogólnie w ogóle, żeby z mityka trafić mityczną postać, to chyba trochę trudno. Też w ogóle, żeby postać trafić, to trudno. Nieźle, Charlie.
Rare.
Nieźle, nieźle akurat. Spoko.
Legendary.
Okej. A. Spoko.
Rare.
W sumie szkoda, że akurat Star Powera nic innego nie mogło być.
Super rare.
Ale już trudno.
Epic. Rare. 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 Super rare. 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 Epic.
Okej, epicki. O, i teraz star dropy. Megaboxy, co ja gadam. Dobra, więc zacznijmy. I oj, oj, oj. 5 gemów chociaż. Taki plus za 5 gemów. Piąteczka, więc może coś fajnego. Postać, skinek. Postać będzie. Albo skin bez emotki. No i
Boil, boil, bake, and destroy!
perełka. Pir. Napiszcie w komentarzach, jak nazywać w ogóle perłę. Perła, pir. Ma kilka nazw. Ja ją nazywam różnie. Dobra, więc kolejny megabox. Czwóreczka i... O! Postać Nani. No, ja nie mam Nani, więc...
Let's go have a look-see.
Na tym koncie jej nie mam, więc tak po prostu powiedziałem Nani. Ja Nani też niezbyt umiem grać, więc... I teraz kolejny megabox i może czwóreczka, czyli... Spoko, ale nic nie będzie. Kolejny. Nie no, armia czwórek. Nie no, klątwa czwórki.